Cześć, z tej strony Marcin Maciejczak. Posłuchaj wywiadu ze mną na ebilet.pl i zapraszam Cię do posłuchania mojego najnowszego albumu Destroy Me Today.
Myślę, że to będzie ciekawa rozmowa, bo ona zostanie opublikowana po premierze twojego albumu, więc będziemy mogli weryfikować, czy mówisz prawdę teraz.
Dobrze. Powiem samą prawdę.
Cała prawda. 27, 28 lutego? 28 lutego widziałem tracklistę i co mnie zaskoczyło, są polskojęzyczne i anglojęzyczne utwory. Czy też płyta będzie wymieszana stylistycznie pod względem słownym?
Ta płyta w ogóle będzie totalnie, totalnie wymieszana. Ta historia to jakiś roller coaster, jeśli chodzi w ogóle o brzmienia też muzyczne, ale też tekstowe, opowiadające przeróżną historię. Troszkę dostajemy takiego gonga w głowę co chwilę, jak się przełączają piosenki, bo to jest trochę taka historia też o emocjach nastolatków. My jesteśmy bardzo zróżnicowani, bardzo niespójni. I to jest takie trochę uwieńczenie tych moich 3 lat, tych emocji, które we mnie siedziały i które były przeróżne, dlatego stąd ta różnorodność.
Więc powiem ci, jestem trochę przerażony, ale w pozytywnym sensie. Odpalam YouTube'a, twój nowy teledysk. Teraz kim będzie Marcin? Zobaczmy.
I co myślisz?
Każda postać mnie zaskakuje, co jestem zdumiony w sensie taką twoją odwagą w ekspresji, że nie boi się mówić tak, co czujesz i kim jesteś lub kim chciałbyś być. Nie wiem, na ile to jest też to, co pokazujesz w teledysku, prawdziwe, a ile chciałbyś do tego dążyć, jakbyś mógł się odnieść do tego.
W ogóle ta historia w teledysku jest opowieścią, historią o cielesności i o trochę takiej postaci, która wchodzi w świat naszej generacji, do tego klubu, który jest jakby obrazem naszej generacji i trochę ogląda z boku, jak my się zachowujemy, co robimy. I to wszystko jest takie chaotyczne, pełne euforii. I muszę powiedzieć, że jest to dość odważny teledysk i odważne pokazanie siebie w takim obrazku. I w ogóle jest też niesamowita historia za tym teledyskiem, bo mi bardzo zależało na tej piosence, żeby ona była singlem. Jest to piosenka, którą sam prawie napisałem w większości. Pierwsza w ogóle, taka, że usiadłem i naprawdę przeczytałem wers I Wanna Lick Your Tattoos, który napisałem w 2020 roku i tak stwierdziłem, że dobra, muszę dokończyć to, jest to super, idziemy w to. A historia z teledyskiem jest tak, że ja też lubię odbiorcom, swoim słuchaczom pokazywać też, jak wizualnie widzę te utwory. I napisałem do mojej przyjaciółki, że ej stara, robimy to? Ty też lubisz tą piosenkę.
Moja przyjaciółka studiuje aktorstwo, wiedzę o teatrze, ma pełno znajomości i w szkole filmowej, na studiach, i też aktorów ze studiów swoich, więc w ogóle stworzyliśmy taką pełną grupę profesjonalnych, młodych ludzi. Dogadaliśmy się i w tydzień zrobiliśmy, w tydzień w sumie, w jeden dzień, ale jakby tydzień przed wejściem na plan to wszystko się wydarzyło, ten klub zabukowaliśmy i w ogóle tak wszystko szybko się to działo, ale każdy był jakby super nastawiony, bardzo pracowity, właśnie pełen profesjonalizmu, co mnie bardzo zaskoczyło. I super było pracować z takimi młodymi osobami, którzy też rozumieli to, co chcę przedstawić i jaki napisałem scenariusz.
A właśnie te teledyski to można interpretować, to jest dla ciebie kontynuacja historii, uzupełnienie tego, co napisałeś? Jak w ogóle podchodzisz do obrazu, że przedstawisz muzykę?
Tak. Ja w ogóle bardzo, bardzo, bardzo ważny jest dla mnie obrazek. Bardzo lubię, jak powstaje teledysk. Też jak w ogóle nie powstaje z teorii teledysk stworzony z wielką ekipą, to sam lubię robić jakieś lyric video, tworzyć coś z mojego archiwum, które stworzyłem, na przykład z nagrań z sesji, i opowiadać jakąś tą historię. No dla mnie teledyski są bardzo ważne. Też jesteśmy krajem, gdzie trochę jesteśmy bardziej na tym YouTubie i Polska lubi oglądać te teledyski. Ja też lubię pokazywać, co mam w głowie, i ten obrazek jest dla mnie ważny. Też to jest właśnie pokazanie się trochę z innej strony. Ja też bardzo lubię modę, lubię w ogóle filmy i fajnie jest po prostu brać w tym udział.
Mam poczucie, że jesteś osobą, która świadomie kreuje swoją postać artystyczną i chciałaby mieć kontrolę nad każdym aspektem. Artysta w jakim stopniu ma tą kontrolę? W ilu procentach, w jakiej części jesteś odpowiedzialny za tekst, za muzykę, za teledysk, za sesję zdjęciową, za to, co tak naprawdę, nie chciałem powiedzieć brzydko użytkownik, ale fan widzi ostateczną wersję.
Myślę w ogóle, że ten projekt jest bardzo taki mój. Oczywiście za nim stoi bardzo dużo producentów czy tekściarzy, ale chciałem, żeby te historie, które są opowiedziane, były trochę zdarte z mojej skóry, takie, które przeżyłem w 100%. I jest to bardzo prywatny album, bardzo intymny dla mnie. Ja miałem mnóstwo takich momentów przy nagrywaniu tego albumu, że czułem się, jakbym stał nago przed mikrofonem pierwszy raz, gdzie też emocjonalnie sobie nie dawałem rady wyśpiewać tych tekstów. I czuję po prostu, że emocjonalnie na ten moment to jest materiał, który jest w 100% zgodny ze mną, a jeśli chodzi o obrazek i całą kreację sceniczną, czy też taką artystyczną, to duży mam udział. Staram się mieć bardzo duży udział, bo jest to dla mnie ważne, jeśli chodzi właśnie nawet o ubrania. Ja chcę być wszędzie po prostu. Od najmłodszych lat w sumie. Zaprojektowałem sobie okładkę epki Hypno prawie. No, wciskam się drzwiami, oknami, żeby tylko gdzieś coś dać, jakieś ziarnko swojego, nie wiem, jakiejś artystycznej mojej duszy, żeby tam zawidniało i też uzupełniać to nie tylko śpiewając, ale też, nie wiem, na różnych płaszczyznach się uzupełniając.
A nie masz poczucia, że twoje zaangażowanie jest zbyt duże, że możesz nie mieć czasu dopilnować danego aspektu, że coś może umknąć twojej uwadze?
To na pewno dużo rzeczy mi umyka, ale też oddaję bardzo dużo rzeczy w ręce profesjonalistów i bardzo im ufam w tym. No, trochę jest to zasługa takiego mojego pedantyzmu, bycia wszędzie, brania udziału we wszystkim. I ja, jak mogę, to tylko biorę w tym udział, a jak nie, to zostawiam to profesjonalistom, którzy też robią super robotę. <laughs>
Wspomniałeś, że właśnie śpiewając te utwory wręcz czułeś się nago, jakbyś obdzierał siebie ze skóry. Czy to jednak nie jest zbyt osobiste wyznanie, żeby to wszyscy usłyszeli? W sensie, że te teksty mogą być zbyt osobiste jednak?
Myślę, że ta płyta to definicja tego, jak się czuję na ten moment i jak się czułem. Jest to nazwanie moich lęków, stanu w ogóle, w jakim byłem. I wyśpiewanie tego, powiedzenia przed sobą, wyśpiewanie tego do mikrofonu było trudne, bo wszystko może działo się w mojej głowie, większość rzeczy było nienazwane, a jak nazywasz już takie rzeczy i jeszcze je śpiewasz w studiu, gdzie jest producent i menadżer i słyszą tę historię, to trochę tak jakbyś widział siebie przed sobą i mówił sobie prosto w oczy, że naprawdę to przeżyłeś i to nie było jakieś delulu. <laughs>
I widząc twarz producenta i menadżera, widziałeś tą reakcję, że w tym momencie oni oceniają? I jakie to są wtedy emocje?
Ja w ogóle bardzo komfortowo się czuję zawsze w studiu. Staramy też się dobierać takie osoby, które wiedzą, na jakiej wrażliwości ja pracuję. Ale były takie momenty, że na przykład mój menadżer taka ciekawostka, przy nagrywaniu piosenki Nie Tonę, no już sobie nie dawałem fizycznie, psychicznie rady i łzy mi same ciekły, śpiewając ten tekst i powiedział mi: dobra, chwilę odpoczynku i jedziemy dalej. No, to ciężkie były chwile, ale to są takie chwile, które też ciekawie jest opowiadać w wywiadach. I co? I muszę opowiedzieć już tą historię. Troszkę obdarłem siebie ze skóry, ale też chcę się tym dzielić historią i pokazywać młodym osobom, że trochę też nie są sami i przeżywam podobne rzeczy.
To właśnie jaki jest odbiór? Czy jest inny odbiór twoich rówieśników i osób starszych na tą samą muzykę?
Myślę, że ten sam, ponieważ jesteśmy ludźmi i wszyscy na różnych etapach swojego życia przeżywali to samo. Ja mam bardzo różnorodny fanbase, bardzo rozpięty wiekowo i każdy odnajduje siebie w tych numerach, co jest piękne. Dostaję piękne komentarze, jak się ludzie czują, co super jest czytać, co przeżywali, z czym im się kojarzą te utwory, co im przypominają, jakie momenty z życia I super, że te moje utwory jakoś tak docierają też do większej rzeszy ludzi niż tylko moi rówieśnicy, którzy rozumieją wprost moje teksty, na pewno, jeszcze bardziej, bo są na tym etapie, w którym ja byłem, jestem. Ale tak, no cieszę się, że każdy znajduje siebie.
A masz momenty, że twoje teksty są mylnie interpretowane? Że ktoś ma w ogóle inną historię do tego utworu niż ty miałeś na myśli?
Ja też lubię się bawić trochę tym. Ja lubię prowokować trochę z przymknieniem oka. I ta płyta też trochę jest taka, pełna niedopowiedzeń, szczeniacka nawet w momentach. I to jest fajne. Ja lubię balansować właśnie na... Trochę też kreować inną postać mnie, jaką w życiu trochę prywatnym nie jestem i też poruszać tematy takie, na które w życiu moim prywatnym bym sobie nie pozwolił. No myślę, że lepiej jest wydać album Destroy Me Today niż iść do klubu z wytatuowanym na czole Destroy Me Today, więc tego bym na pewno nie zrobił. A tworzenie i mówienie o tych różnych rzeczach przeróżnych, to jest jakieś takie, nie wiem, wykreowanie siebie i też mówienie głośniej o tym w muzyce, przedstawienie tego, czego bym nie przedstawił w życiu prywatnym, tak to Artystyczne ego, tak.
Czyli twoje artystyczne ego jest odważniejsze niż...
Tego mi brakowało, tak. No to na pewno. Troszkę pokazuje innego siebie, bardziej odważnego. No i to jest fajne, że mam przestrzeń do tego, żeby trochę takim być.
Więc będzie premiera albumu. Jesteśmy chwilę przed. To jakie będą te recenzje? Czego oczekujesz? Na zasadzie czego się boisz, że krytycy mogą wyłapać, że coś jest niedoskonałe, a co jesteś pewny, że zauważą, że to był przebłysk geniuszu?
Bardzo ciekawe pytanie. Szczerze niczego się nie spodziewam. W sensie takim, że zostawiam to do oceny ludzi. Ja wykonałem swoją pracę, opowiedziałem historię i jestem bardzo ciekawy, który utwór najbardziej się spodoba, czy zrozumieją ten album i te historie, które wyśpiewałem. No jest to bardzo ciekawe. Niczego nie oczekuję, na nic się nie nastawiam, już się nauczyłem i zostawiam po prostu, rzucam ludziom ten album i słuchajcie, już jest wasz.
Ale pozwól, że trochę odbiję tą piłeczkę, bo do końca nie wierzę, że artysta może nie mieć oczekiwań wobec albumu, że nie ma tam faworytów, którzy chciałby, żeby ktoś to usłyszał, jednak potwierdzi, że tak, miałem rację, ten utwór jest dobry, albo żeby jednak to zdanie w recenzji się pokazało, co ty miałeś na myśli.
Okej.
Może ktoś to zauważy.
Ogólnie mam też swoich faworytów na tej płycie. Oczywiście cały album jest mój, ale pewne utwory są bardzo bliskie mi, tak najbardziej. I na przykład utwór Nie Tonę, który jest moim ulubionym. Ja też od dziecka kocham ballady, moi słuchacze i fani to wiedzą. I też trochę chciałem pokazać starego mnie i wrócić do tych ballad.
No i mam trochę faworytów i jestem ciekawy, czy one zostaną zauważone na tym albumie.
Więc ten album, jak przeniesiesz na występ na żywo? Jak on zabrzmi na koncercie? To będzie 1 do 1? Już pracujesz nad swoim koncertem?
Tak, pracuję nad swoim koncertem. To są bardzo ciężkie prace i nie chcę też za dużo zdradzać, ale chcę opowiedzieć historię, chcę, żeby to był pewnego rodzaju jakiś spektakl, jakaś historia. I te utwory na pewno będą się różnić, bo wszystko będzie na nowo zaaranżowane pod ten jeden koncert, pod koncerty, które też nadchodzą.
Więc koncert najbliższy chyba możemy zdradzić datę i miejsce, gdzie zagrasz.
Tak, Klub Hybrydy, 30 marca, zapraszam wszystkich serdecznie do przeżywania moich wylanych łez, krwi i potu przy tym albumie. <laughs>
Wspomniałeś też, że kolejnych wydarzeń nie możesz zdradzić, że pracujesz nad tym, chciałbyś grać kolejne koncerty, ale z perspektywy ciebie, jakie chciałbyś, żeby to były koncerty? Była trasa klubowa, trasa festiwalowa? Po prostu o czym marzy młody artysta?
Mam 19 lat i trochę do tego momentu już mi się udało przeżyć parę rzeczy. Zagrałem za moich czasów, tak.
Już na zasadzie za twoich czasów.
Zagrałem sporo koncertów w Filharmonii z orkiestrą symfoniczną, które uwielbiam. Zagrałem plenery, które były super. Zagrałem też koncerty, które były w klubie i na wszystkich tych etapach tych koncertów, które bardzo się różnią, jakoś się odnajduję i bardzo je lubię. W ogóle z utęsknieniem czekam na informację, aż tylko zagram koncert. I zawsze jak taka się znajduje, jak tylko dostaję taką informację, to bardzo się cieszę, aż skaczę z radości, bo uwielbiam te spotkania z fanami. I też nie zakładam, czy będzie trasa klubowa, czy w ogóle będzie trasa, czy powstanie taka. Ja po prostu lubię grać i lubię się spotykać z tymi ludźmi twarzą w twarz, którzy śpiewają moje piosenki, którzy rozumieją to, o czym śpiewam. Spotykam się z ludźmi, którzy są na każdym moim koncercie też, co jest niesamowite i jeżdżą ze mną po całej Polsce. W przyszłości po prostu zależy mi na tym, żeby grać po prostu, gdziekolwiek, żeby po prostu się spotykać i żeby ta moja muzyka na żywo też docierała do ludzi.
A dla ciebie to jest różnica, czy grasz klub, czy grasz plener, czy koncert symfoniczny, pod względem takim przygotowania występu scenicznego i reakcji publiczności nawet?
Trochę tak, to jest też inne przygotowanie. Oczywiście jak mówimy o koncercie w Filharmonii, to to jest jakieś takie wszystko wystawne. Ja też muszę się odwalić w muchę albo w krawat, w koszulę, w jakieś wyższe buty. W klubie pozwalam sobie na większą emocjonalność taką, że daję naprawdę dużego powera. I w sumie na plenerach to samo. Trochę na tych różnych płaszczyznach odnajduję się inaczej i odkrywam nowego siebie i też zakładam trochę inną twarz.
A prowadząc swoją karierę, swoją przygodę z muzyką, zauważasz, że twoja popularność rośnie, że już nie jesteś postacią anonimową, tylko coraz więcej osób ciebie kojarzy?
Dało mi to odczuć parę sytuacji. Miałem największy pik popularności po wygraniu programu The Voice i to był bardzo intensywny czas. I trochę się cieszę, że on już minął, ten najbardziej intensywny, gdzie ludzie mi pukali w restauracji do okien, gdzie cały czas byłem rozszarpywany, gdzie cały czas musiałem wyglądać dobrze, bo bałem się, że zostanę zahaczony. Zdarzały się sytuacje, że szedłem do szkoły, wracałem z tej szkoły, to pani mnie zaczepiały. No mnóstwo było tych historii. Teraz oczywiście też się to zdarza, ale z mniejszym impetem, ale zdarza się. Zdarzają się takie sytuacje, co jest bardzo miłe, ale wolę, jak jest tak jak teraz, niż jak było tak intensywnie, bo mało z tamtego czasu pamiętam.
Jak jest teraz? Jakbyś mógł...
Jak jest teraz? Widzę, że ludzie słuchają moją muzykę, co jest dla mnie najważniejsze. Ktoś mnie zaczepi, ktoś powie naprawdę miłe słowa na ulicy. I to jest dla mnie ważne, żeby chociaż widzieć to, że to się dzieje. Ja też w tym momencie jestem trochę bardziej świadomy tego, co się wokół mnie dzieje, bo jak byłem małym dzieckiem, to bardzo dużo rzeczy się zadziało w bardzo szybkim tempie i ja mało z tamtego okresu pamiętam. Tak bardzo dużo się działo. Dużo nagrywałem muzyki, z czego się bardzo cieszę, ale też dużo spotykałem się z ludźmi i trochę byłem na takim naprawdę wystrzale moim, w sensie musiałem być na każdą sytuację przygotowany.
Pomimo młodego wieku jesteś już sporo lat na scenie. Czy też ta twoja świadomość z tym rośnie na zasadzie, co muszę zrobić, jak się zachować, jak piosenka powinna brzmieć, co wypada, co nie wypada w danym momencie zrobić?
Tak, ta świadomość na pewno się buduje z wiekiem. Też tworząc ten album, na pewno świadomość i pracy też samej rozszerzyło mi to, że pracowałem za granicą z portugalskimi producentami, co dla mnie w ogóle było jakimś szokiem. Musiałem rozmawiać po angielsku w studiu, też otworzenie się na język, w ogóle otworzenie się na różne blokady językowe, które też miałem. No to było dla mnie niesamowite wydarzenie też, które mnie tak uświadomiło, co się wokół mnie dzieje i że serio ja pracuję w tym studiu. Przy moim pierwszym albumie dużo rzeczy działo się zdalnie, bo byliśmy w dobie koronawirusa i trochę przy epce Hypno, jak i przy tym albumie bardziej się spełniałem w tym studiu. W sensie byłem z producentem, troszkę mówiłem palcem, co ma robić, jakie są tutaj słyszę.
Dyrektor artystyczny.
Tak, czy mają być skrzypce, czy nie.
I lubię brać w tym udział, lubię ten proces twórczy bardzo. Bardzo jest to jeden z elementów tej pracy, którą wykonuję, które naprawdę tak bardzo, bardzo lubię. Siedzenie i rzeźbienie utworów.
A ten proces artystyczny z producentem z zagranicy, w tym przypadku z Portugalii, jest inny niż z producentem z Polski? Bo jednak to jest też inna taka mentalność, inna kultura.
Tak, to na pewno. I ja też pierwszy miałem takie zaskoczenie, jak wszedłem do studia w Portugalii i usłyszałem samego siebie w odsłuchu w słuchawkach i słyszałem troszkę inny wokal. No mamy, trochę nie porównują się te jakości. I też praca wygląda inaczej. Ja też nie chcę mówić, że praca w Polsce jest totalnie inna, ale troszkę lądując już w Portugalii i będąc w tamtym studiu, no troszkę się czujesz jak taka troszkę większa star.
Znaczy ta inność to nie mówię, że coś jest lepsze, co jest gorsze, tylko no właśnie ta winnica inności, jakbyśmy się o to pokusili.
Troszkę taka inność jest. To tam jest, tak, jest coś takiego i to uczucie takie też pewność siebie bardzo rośnie, że tworzysz za granicą i że jest to, jestem w ogóle wdzięczny, że to się udało i że mam takie możliwości tworzenia za granicą, bo to bardzo rozszerza horyzonty. I tak jak mówiłem, ja nie chcę mówić, że w Polsce jest źle, bo w Polsce stworzyłem dużo super utworów też na tą płytę. I wymieszanie właśnie tej Portugalii z tą Polską sprawiło, że dzisiaj mamy Destroy Me Today.
Więc mamy album, mamy koncert
Polsko, angielsko-portugalski trochę. Może nie śpiewam po portugalsku, ale europejsko jest.
europejski. Mamy płytę, mamy koncert. Jakie twoje kolejne kroki muzyczne, oprócz planowania koncertów? Rozpisuję sobie taki plan na najbliższe miesiące, wtedy i wtedy singiel, wtedy i wtedy teledysk.
Ja nie chcę robić w ogóle sobie przerwy wydawniczej. Ja cały czas teraz nawet jestem w studiu i robię piosenki. I nie zatrzymuję się. To jest mój taki trochę postanowienie na nowy rok. Zapisałem sobie, że po prostu rób rzeczy. Po prostu rób teledysk, wbijaj się wszędzie, pisz piosenki, nie rób przerwy wydawniczej, bo to jest jakoś tak mnie uskrzydla i po prostu bardzo to lubię. I jak miałem przerwę dość długą wydawniczą po pierwszym albumie, to trochę się frustrowałem, że no ja już chcę coś zaśpiewać, chcę wyśpiewać jakieś historie, już bym robił kolejny album. W tym tempie już by powstało pewnie 5 albumów. No i trochę takie założenie jest na ten rok, że nie zatrzymuję się i trochę robię do przodu dużo rzeczy.
Na zakończenie twoje największe muzyczne marzenie?
Moje największe muzyczne marzenie. Myślę, że o moim największym muzycznym marzeniu bardzo też dużo mówię. I jest to Eurowizja na pewno. Ale jest to też wydawanie cały czas piosenek, żeby ta moja muzyka docierała do jak najszerszej ilości moich słuchaczy i też ludzi.
Koncertowanie też jest moim marzeniem, żeby to się działo jak najwięcej i będzie fajnie.
Tylko takie standardowe, klasyczne marzenia.
Klasyczne, no. I zdać prawo jazdy w tym roku. By było fajnie.
Dzięki wielkie.
<laughs> Dzięki.